W zadaniu pierwszym mamy rozwiązać nierówność. W takim razie przepiszmy ją sobie 3 i w nawiasie mamy 5 odjąć 2x mniejszy bądź równy minus 2, 2x minus 1 jest spełniona dla. Od czego zaczynamy? Na początek musimy wymnożyć 3 razy 5 oraz 3 razy minus 2x. 3 razy 5 mamy 15, odjąć 3 razy minus 2x to będzie minus 6x, to jest mniejsze bądź równe i tak samo robimy w tym drugim przypadku, minus 2 razy 2x, minus 2 razy minus 1. Minus 2 razy 2x mamy minus 4x i minus 2 razy minus 1 to będziemy mieli na plusie 2. Przerzucamy prawą stronę na lewą, pamiętając o zmianie znaków. 15 odjąć 6x, dodać 4x i odjąć 2 mniejsze bądź równe 0. Redukujemy wyrazy podobne, czyli 15 odjąć 2 mamy 13, minus 6 dodać 4, to mamy na minusie 2x i to jest mniejsze bądź równe 0. Na początku mamy liczbę do potęgi drugiej, u nas nie mamy takiej. Następnie jest liczba z samym x, czyli minus 2x i wolny wyraz, czyli bez żadnego x, mniejsze bądź równe 0. Skoro widzimy, że mamy samego x, możemy 13 przerzucić na drugą stronę, zmieniając znak. Minus 2x jest mniejsze bądź równe minus 13. Między dwójką a x jest mnożenie, więc musimy podzielić przez minus 2. W takim razie x będzie większy bądź równy, ponieważ dzielimy przez liczbę ujemną, więc odwracamy nasz znak w przeciwną stronę. 13 drugich, czyli możemy zapisać, że to jest 6,1 druga lub jeżeli Wam jest wygodniej, bo tu mamy ułamki dziesiętne, to jest równe 6,5. W takim razie jak dalej to musimy obliczyć? Rysujemy na naszej osi x-owej punkt, czyli kółeczko mamy zamalowane i to jest 6,5. W takim razie skoro x jest większy, to on idzie w prawą stronę, tam gdzie są liczby dodatnie. Która to jest odpowiedź? X należy do przedziału domkniętego od 6,5 do plus nieskończoności i mamy przedział otwarty, to jest odpowiedź A. W zadaniu drugim mamy 3 odjąć 2x przez 5 i to jest mniejsze bądź równe 5 dodać x przez 3. Od czego zaczynamy? Zaczniemy od tego, że musimy się pozbyć naszych mianowników i wspólną liczbą tych dwóch liczb, czyli 5 i 3, będzie liczba 15. W takim razie nasz licznik musimy zrobić razy 3, bo 5 razy 3 da nam 15 i prawą stronę musimy zrobić razy 5. W takim razie zapiszmy to sobie 3 i w nawiasie mamy 3 odjąć 2x, jest to mniejsze bądź równe 5, 5 dodać x.
Wymnażamy, czyli mamy 3 razy 3 to jest 9, odjąć 3 razy 2 to mamy 6x, mniejsze bądź równe 5 razy 5 25, 5 razy x mamy 5x. Przerzućmy x na lewą stronę, a wolne wyrazy na prawą. Czyli mamy minus 6x odjąć 5x i to jest mniejsze bądź równe 25 odjąć 9. Minus 11x jest mniejsze bądź równe 25 odjąć 9 to jest 16. Dzielimy to przez minus 11 i nasz x będzie większy bądź równy minus 16 jedenastych. Czyli możemy zapisać, że x jest większy bądź równy minus 1,5 jedenastych, ale tak naprawdę nie jest to nam potrzebne, ponieważ my mamy tylko zaznaczyć, w odpowiedziach mamy już to 16 jedenastych. Rysujemy na naszej osi x-owej kółeczko zamalowane minus 16 jedenastych i skoro x jest większy, to on idzie w stronę liczb dodatnich. Wobec tego x będzie należy do przedziału domkniętego od minus 16 jedenastych do plus nieskończoności. Mamy przedział otwarty, to jest odpowiedź A. W kolejnym zadaniu mamy 2x dodać 3 przez 6 odjąć x i to jest mniejsze bądź równe 1 odjąć 2x przez 3. My musimy tutaj pomnożyć przez wspólną liczbę zarówno szóstki, jak i trójki. Czyli my możemy tutaj zrobić jako 3 razy 2, żeby dało nam 6. Czyli mnożymy razy 6 całość i skoro tutaj już mamy szóstkę, to my nic tam nie będziemy robili, tylko tutaj zrobimy razy 2 i pamiętamy, że x również musimy zrobić razy 6. W takim razie będziemy mieli 2x dodać 3, odjąć 6x i to jest mniejsze bądź równe 2 i w nawiasie mamy 1 minus 2x. Redukujemy od razu lewą stronę, czyli 2x odjąć 6x to będzie minus 4x dodać 3 i to jest mniejsze bądź równe. 2 razy 1 mamy 2, odjąć 2 razy 2x mamy 4x. Zwróćcie uwagę, że możemy od razu zredukować nasze dwa wyrazy i zostaje nam, że 3 jest mniejsze bądź równe 2. Czy jest to prawda? No nie, będzie to zbiór pusty, jest to sprzeczne. Jakie liczby całkowite są rozwiązaniem naszej nierówności? W takim razie wypisujemy nasze jednomiany. A będzie równe minus 1 druga, B jest równe 6 i C jest równe minus 15. Obliczamy deltę. 6 do potęgi drugiej odjąć 4 razy minus 1 druga i razy minus 15 to będzie równe 36. Czwórkę z dwójką możemy skrócić, mamy 1, mamy 2, minus nam na pewno zostaje. 2 razy minus 15 to mamy na minusie 30 i to będzie równe 6. W takim razie liczymy pierwiastek z naszej delty i to będzie równy pierwiastek z 6, bo ciężko nam będzie z tego wyciągnąć pierwiastek. Skoro delta wyszła nam dodatnia, liczymy dwa miejsca zerowe. Zapisujemy minus 6, bo jest minus b, minus pierwiastek z delty, czyli u nas jest to pierwiastek z 6, przez 2 razy a, czyli to jest minus 1 druga. To będzie równe. Licznik przepisujemy. Natomiast w mianowniku dwójka z dwójką nam się skróci, zostaje minus 1. Możemy w liczniku minusa wyciągnąć przed nawias, czyli będziemy mieli 6 dodać pierwiastek z 6 przez minus 1. Mianownik nam się skróci z minusem i zostaje 6 dodać pierwiastek z 6. Drugie miejsce zerowe, minus 6 dodać pierwiastek z 6 przez 2 razy minus 1 druga. Dwójka z dwójką znowu nam się skróci i w liczniku możemy znowu wyłączyć minusa przed nawias i będziemy mieli 6 odjąć pierwiastek z 6 przez minus 1. Minus skraca nam się z mianownikiem i to będzie równe 6 minus pierwiastek z 6. W takim razie liczby całkowite to są liczby na naszej osi liczbowej. Mamy 0, minus 2, no to mamy też dwójkę, mamy minus piątkę, czyli to jest piątka i to są zbiór wszystkich liczb całkowitych. Natomiast jeżeli byłoby w zadaniu liczby naturalne, to to są wszystkie nasze liczby naturalne. Natomiast wszystkie pozostałe to są liczby całkowite. W takim razie obliczmy sobie, że pierwiastek z 6 zaokrąglimy do dwóch miejsc po przecinku, to jest 2,45. W takim razie mamy 6 dodać 2,45, to będzie równe 8,45. Natomiast tutaj mamy 6 odjąć 2,45 i to jest równe 3,55. W takim razie liczby całkowite to są liczby pomiędzy 3,55 a 8,45. W takim razie będą to liczby 4, 5, 6, 7 oraz 8. Która z podanych nierówności nie ma rozwiązań w zbiorze liczb rzeczywistych? W takim razie w podpunkcie A mamy nasze A to jest minus 3, B to będzie minus 9 oraz C to jest równe minus 10. Liczymy deltę.
Minus 9 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy minus 3 i razy minus 10, to będzie równe. Minus 9 do potęgi drugiej to jest 81. No i mamy na minusie 4 razy 3 to mamy 12 i jeszcze razy 10 to będzie równe 120, czyli już wiemy, że delta wyjdzie mniejsza od zera. W podpunkcie b minus 3x do potęgi drugiej odjąć 9x, odjąć 10 i to jest większe od zera. Wypisujemy jednomiany minus 3, minus 9 oraz minus 10 i liczymy deltę. Minus 9 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy minus 3 i razy minus 10. Znowu otrzymujemy 81 minus 120, czyli to jest mniejsze od zera. W podpunkcie C nasze a jest równe 1, b jest równe 10 oraz c jest równe 25. W takim razie delta to będzie 10 do potęgi drugiej minus 4 razy 1 i razy 25. To jest równe 100, odjąć 4 razy 25 minus 100 i to jest równe 0, czyli liczymy jedno miejsce zerowe, to jest minus b, czyli minus 10 przez 2 razy a, czyli 1. To będzie równe minus 10 na 2, czyli to jest równe minus 5. I w podpunkcie D mamy wzór skróconego mnożenia, czyli zapisujemy do kwadratu, to jest 49 minus 2 razy a i razy b, czyli 2 razy 7 mamy 14, 14 razy 2 to jest 28x i dodać b do kwadratu, czyli mamy 2x do kwadratu, to będzie 4x do kwadratu, większe od jedynki. Możemy jedynkę przerzucić na drugą stronę, czyli to jest 49 minus 28x dodać 4x do potęgi drugiej, odjąć 1 większe od zera i musimy to uporządkować. 4x do potęgi drugiej, odjąć 28, dodać 48 i to jest większe od zera. Podzielmy to w takim razie przez 4, żebyśmy mieli mniejsze liczby. X do kwadratu minus 7x i dodać 12 to jest większe od zera. Wypisujemy nasze jednomiany 1 minus 7 oraz 12 i liczymy deltę.
Minus 7 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy 1 i razy 12, to będzie równe 49 odjąć 48, czyli to jest równe 1, jest to większe od zera. W takim razie możemy już tutaj powiedzieć, że skoro delta już wychodzi nam większa od zera, no to na pewno posiada ona dwa miejsca zerowe, więc istnieją argumenty, dla których funkcja przyjmuje wartości dodatnie oraz istnieją takie argumenty, dla których funkcja będzie przyjmowała wartości ujemne. Zatem dana nierówność posiada rozwiązanie w swoim zbiorze liczb rzeczywistych. W zadaniu nie musimy wyznaczać jakby dokładnego rozwiązania, tylko musimy stwierdzić, że odpowiedź B będzie odpowiedzią w tym zadaniu prawidłową. W następnym zadaniu mamy x do potęgi drugiej mniejsze od 9x. Co możemy zrobić? Przerzucamy 9x na lewą stronę, czyli x do drugiej minus 9x jest mniejsze od zera. Wyłączmy w takim razie przed nawias x i w nawiasie zostanie nam x minus 9 i to jest mniejsze od zera. Wobec tego możemy obliczyć, że tutaj wychodzi nam x, który jest równy 0 i z naszego nawiasu x minus 9 jest równe 0, czyli x będzie równe 9. W takim razie możemy powiedzieć, że to będzie przedział otwarty od 0 do 9. Zbiór rozwiązań nierówności minus x do potęgi drugiej dodać 2x dodać 8 jest większe bądź równe 0. Przedstawiony jest na rysunku. W takim razie możemy obliczyć nasze a to jest minus 1, b jest równe 2 oraz c wolny wyraz jest równe 8. Wyliczamy deltę. 2 do potęgi drugiej minus 4 razy minus 1 razy 8 to jest równe 4. Minusy nam się zredukują, czyli mamy plusa. 4 razy 8 to jest równe 32 i dodajemy do tego jeszcze 4, to jest równe 36. W takim razie pierwiastek z naszej delty to będzie 6 i liczymy dwa miejsca zerowe. To jest równe minus b, czyli minus 2, odjąć pierwiastek z delty to jest 6, 2 razy a, czyli minus 1, to będzie równe minus 2 minus 6 to jest minus 8 przez minus 2 to jest równe 4 i drugie miejsce zerowe to jest równe minus 2 dodać 6 przez minus 2 i to będzie równe minus 2 dodać 6 to jest 4 przez minus 2 i to będzie równe minus 2. Rysujemy na naszej osi liczbowej punkty. Kółeczka mamy oba zamalowane i to jest minus 2 oraz 4. Skoro wiemy, że nasza postać jest większa od zera, będzie to przedział od minus dwójki do czwórki domknięty. Do zbioru rozwiązań nierówności nie należy liczba. W takim razie przepiszemy sobie na początek nasz przykład, a następnie będziemy musieli wymnożyć. Jak to robimy?
3 razy x, 3 razy 1 oraz minus x razy x i minus x razy 1. To będzie równe 3 razy x to jest 3x, 3 razy 1 to mamy dodać 3, minus x razy x to będzie minus x do potęgi drugiej i minus x razy 1 to będzie minus x większe od 0. Musimy uporządkować wyrazy podobne, czyli minus x do drugiej, 3x odjąć x to będzie plus 2x i dodać 3, jest to większe od 0. Wypisujemy nasze jednomiany. B to jest 2 i c to będzie 3. Wyliczamy deltę. B do kwadratu to jest 2 do kwadratu minus 4 razy a i razy c. To jest równe 4 razy, plus minusy nam się redukują, 4 razy 1 to jest 4 i razy 3 mamy 12, 12 dodać 4 jest równe 16 i pierwiastek z naszej delty będzie równe 4. Liczymy dwa miejsca zerowe. To jest minus b, czyli minus 2 minus pierwiastek z delty, czyli 4 przez 2 razy a minus 1. To jest równe minus 2 minus 4 mamy minus 6 przez minus 2 i to jest równe 3. Liczamy drugie miejsce zerowe, czyli to jest minus 2 dodać 4 przez minus 2, to jest równe 2 przez minus 2 i otrzymujemy minus 1. Zbioru rozwiązań naszej nierówności możemy sobie zaznaczyć nasze punkty. Kółeczka mamy otwarte minus 1 oraz 3. Nasze a wyszło ujemne, czyli ramiona paraboli mamy w dół i które liczby nie będą należały do naszego przedziału. W rysunku odczytujemy zbiór rozwiązań danej nierówności, czyli x będzie należał do przedziału od minus 1 tylko do trójki, czyli już trójki nie liczymy. W takim razie jest to odpowiedź D. W zadaniu drugim zwróćcie uwagę, że przed nawiasem nie stoi żadna niewiadoma ani w ogóle żadna liczba. W takim razie rozdzielmy sobie to na 2. X dodać 3, przepisujemy nasz znak, że to jest większe bądź równe 0 i trójkę przerzućmy na drugą stronę, zmieniając znak, czyli x będzie mniejszy bądź równy minus 3. W drugim naszym przypadku minus 2x dodać 1 jest mniejszy bądź równy 0. W takim razie minus 2x jest mniejszy bądź równy minus 1 i musimy teraz podzielić to przez minus 2 i odwracamy znak, czyli x będzie większy bądź równy, minus nam się redukują 1 druga. W takim razie narysujmy sobie do naszej osi x-owej. Punkty mamy zamalowane, czyli to jest minus 3 oraz 1 druga. Minus 3 idzie w tamtą stronę, a minus 1 idzie w tamtą stronę. Czyli będziemy mieli, że x należy od minus nieskończoności do minus trójki domknięty oraz domknięty od 1 drugiej do plus nieskończoności i przedział mamy otwarty. W zadaniu trzecim mamy rozwiązać nierówność. 4x minus 1 jest większe bądź równe 0. W razie jak to możemy szybko obliczyć? 4x do potęgi drugiej jest większe bądź równe 1.
Dzielimy to przez 4, czyli x do potęgi drugiej będzie większy bądź równy od 1 czwartej. W takim razie musimy to podnieść do potęgi drugiej i będzie to x większy bądź równe 1 druga. W podpunkcie b, jak możemy to jeszcze zaznaczyć na naszej osi? Oś x-owa, kółko mamy zamalowane, to jest 1 druga i przedział idzie w tamtą stronę, czyli x będzie należał do przedziału domkniętego od 1 drugiej do plus nieskończoności i mamy otwarte. W podpunkcie b na początek musimy zwrócić uwagę, że mamy liczby i po lewej, i po prawej stronie. Od czego zaczynamy? Możemy, najłatwiej nam będzie, jak zaczniemy od tego, żebyśmy przerzucili wszystko na jedną stronę i zmienimy znaki. Czyli 4x do potęgi drugiej odjąć 5x minus x do drugiej odjąć 4x i to jest mniejsze od zera. Redukujemy wyrazy podobne. 3x do potęgi drugiej odjąć 9x i to jest mniejsze od zera. Policzmy to w takim razie deltą, czyli a jest równe 3 i b jest równe minus 9, c nie mamy, czyli to jest 0. Delta jest równa b do kwadratu odjąć 4 razy 3 i razy 0. To jest równe 9 do kwadratu, to jest 81 i pierwiastek z delty to będzie 9. Liczymy dwa miejsca zerowe, czyli to jest równe minus, minus 9 odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy a, czyli 2 razy 3. Mamy tutaj na plusie, czyli 9 odjąć 9 to jest 0, więc już bez sensu jest nawet dzielić, to jest 0. I drugie miejsce zerowe mamy 9 dodać 9, podzielić to na 6, czyli mamy 9 plus 9, 18 przez 6 i to jest równe 3. W takim razie na naszej osi zaznaczamy punkty, oś x-owa. Kółka mamy otwarte i to jest 0 i 3. Nasze a jest dodatnie, więc ramiona paraboli idą do góry i skoro wiemy, że jest mniejsze od zera, w takim razie jest to ten przedział, który jest poniżej. Wobec tego x będzie należał do przedziału otwartego od 0 do trójki otwartej.